Mmm, flaczki. Kto by pomyślał, że to białe to nie kluski, tylko żołądek. Ci Chińczycy to mieli łeb na karku.
Popkulturowe polecajki, odcinek czwarty. No cóż, jeżeli chodzi o regularność tej serii, no to jest jak jest. Kiedy mam usiąść i nagrać ten format, to wygląda mniej więcej tak.
Hold up. Wait a minute.
No ale co zrobić? Tematem dzisiejszego filmu, jeżeli tego nie zmieniłem, zakładam, że na miniaturce i w tytule są flaczki. Natomiast chodzi mi, wiecie, o krew, przemoc, flaki. Flaczki po prostu tak dumnie i bardziej podniośle brzmią. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest ten format, no to już tłumaczę, no bo nie musicie wiedzieć. Um, jest to format bardzo jawnie i mocno zainspirowany kurwturą Głupcze Maćka Dąbrowskiego. Sens jest taki, że do hasła przewodniego danego odcinka dobieram jedną grę, jeden film albo serial, jedną mangę albo anime i jedną książkę. Nie przedłużajmy, myślę, że od razu możemy przejść do gry. Postal dwa. Gra, myślę, w <laughs> Polsce bardzo kultowa. Ja nigdy nie zagrałem w nią jakoś w okolicach premiery, czy też w moim wczesnym dzieciństwie, a trochę żałuję, szczerze mówiąc. Natomiast też wiem, że dla wielu to była taka gra, którą, wiecie, grało się pokątnie, ukrywało się przed rodzicami, żeby nie było przypału. Znając moich rodziców, szczególnie mojego ojca, który kupił mi G T A trzy, jak miałem sześć lat, to myślę, że nie miałby specjalnego problemu z tą grą i chwała mu za to, bo Postal dwa jest bardzo unikalnym doświadczeniem. Jest to F P S, jest to gra, którą wielu by określiło po prostu jako strzelankę z bardzo interesującą linią fabularną. E, akcja gry dzieje się w mieście Paradise. To jest takie jakieś małe miasteczko, któremu, uwierzcie mi, bardzo daleko do raju. <laughs> Naprawdę bardzo daleko. E, gdzieś bodajże albo w Teksasie, albo w Arizonie, ale chyba nie w Teksasie. Tak mi się wydaje. To mogła być Arizona. Nie jest to w każdym razie istotne. E, I wcielamy się tam w faceta, bardzo charakterystycznego i charakternego, e, bezimiennego również, po prostu wszyscy na niego mówią koleś, e, i towarzyszymy mu przez pięć dni. Jeżeli macie dodatek, czyli Paradise Lost, to dodatkowo jeszcze macie dwa dni, e, sobotę i niedzielę. I o co w tej grze chodzi? No, powiedziałbym, że o życie. To znaczy, każdy dzień zaczynamy, kiedy nasz bohater wychodzi ze swojej przyczepy, ze swojego kampera, e, wraz z listą rzeczy, którą ma zrobić danego dnia. I są to rzeczy, wydawałoby się prozaiczne. To znaczy, kup mleko, oddaj książkę do biblioteki, wyspowiadaj się, nie wiem, odwiedź grób ojca, wypłać pieniądze w banku. Normalna rzecz, nie?
No właśnie, kuźwa nie. Dlatego, że Paradise jest absolutnie najbardziej nienormalnym miastem, najbardziej szalonym i niebezpiecznym miastem pewnie stworzonym kiedykolwiek. Tam absolutnie wszystko, co złego może się zdarzyć, to się dzieje. Terroryści, bandyci, radykałowie, jacyś przemocowi aktywiści, wojsko, policja, no, no jaja po prostu. Tak więc kiedy nasz bohater przykładowo idzie zrealizować czek do banku, no to yy, akurat tak się składa, że w tym samym momencie bandyci na ten bank napadają. Kiedy nasz bohater idzie oddać książkę do biblioteki, to ta biblioteka zostaje podpalona przez bodajże aktywistów właśnie. Nie pamiętam do końca już jakich. Kiedy nasz bohater idzie się wyspowiadać, to kościół zostaje zaatakowany przez islamistów. No nie jest tam normalnie. I na tym fabularnie polega ta gra. Po prostu musimy zrealizować wszystkie zadania w danym dniu, wrócić do kampera, dzień się kończy, zaczynamy dzień kolejny. Ta gra jest krótka. To znaczy, gdybyśmy się skupili tylko na wątku głównym, to można ją przejść, myślę, spokojnie w pięć sześć godzin. To nie jest dużo. Z dodatkiem, no doliczcie sobie te dwie godziny, powiedzmy. Gra ta wyróżnia się dwiema rzeczami bardzo mocno. Pierwszym z nich są sekrety. To znaczy, to jest gra, która ma masę fantastycznych, zabawnych pierdół ukrytych. To znaczy, w tym pozornie zwykłym miasteczku macie tyle zabawnych, ukrytych miejsc, że to jest aż absurdalne. I na jeden z nich y, możecie natrafić bardzo szybko, jeżeli tylko chcecie. Jeden przykład wam podam, bo tego jest dużo, dużo więcej. E, zaraz po wyjściu z waszej przyczepy możecie skręcić e, w lewo i wejść w takie krzaki, gdzie jest ogromna rura, do której możecie wejść. I e, wchodząc w tę rurę, po jakimś czasie traficie do ukrytej bazy talibów w ściekach. <laughs> I taka jest ta gra. Szukanie tych wszystkich rzeczy jest niesamowicie fascynujące. Natomiast to byłoby absolutnie niczym bez humoru. Ta gra jest tak niesamowicie zabawna. Ona jest zabawna w taki bardzo obrazoburczy sposób. To jest jedna z tych produkcji, która chce obrazić absolutnie każdego, kogo może. Jeden z tekstów, który mi jakoś teraz się przypomniał, to jest to, że hmm, mam tylko pudełko zapałek i łatwopalnego talibańskiego kumpla z celi. I to jest tego typu humor. Bardzo taki prosty, prostacki nawet, obrazoburczy, ale idealnie pasuje. Zarówno polski dubbing, jak i angielski dubbing są fantastyczne. Nie wiem, jaki aktor głosowy polski podkłada głos, ale jest idealny, jest tak w punkt. Może wam zresztą teraz puszczę parę jego kwestii.
Podpisz tę petycję, albo pójdę za tobą do domu i zabiję cię jak psa. O, prosto w te sprawy. A podobałoby ci się, gdyby to ciebie ktoś nazwał świrem?
Więc jeżeli ktoś szuka obrazoburczej, prostackiej gry z bardzo prostym, ale takim, no mimo wszystko łącząc to z całą otoczką, satysfakcjonującym modelem strzelania, masą absurdu, czarnego humoru, bredni, to Postal dwa jest idealny. I to jest też taka gra, gdzie możecie po prostu, wiecie, włączyć sobie ją na pół godziny, yy, pobiegać za ludźmi, poodcinać im głowę łopatą i potem wyjść. Czego chcieć więcej od gry komputerowej? No myślę, że niczego.
Film Nienawistna ósemka Quentina Tarantino. Zawsze czuję się odrobinę dziwnie, kiedy to mówię, natomiast prawda jest taka, że jest to mój ulubiony film Tarantino. Absolutnie nie powiedziałbym, że to jest jego najlepszy film w życiu, ale no po prostu ja lubię go najbardziej. Gatunkowo jest to western połączony z czarną komedią i podany w taki bardzo teatralny sposób. Trochę jak na przykład z powieści Agaty Christie, gdzie mamy bardzo niewielki metraż i na tymże metrażu zamkniętych ludzi, plus mamy podaną informację, że no, któryś z tych ludzi coś na sumieniu ma. I tak też tutaj jest. Mamy Stany Zjednoczone, jakiś czas po wojnie secesyjnej, Wyoming i naszego głównego bohatera, czarnoskórego. To, że podaję, jakby zwracam uwagę na jego kolor skóry, jest istotne fabularnie, no bo wiecie, to jednak nie jest aż tak długi czas po wojnie secesyjnej. Postać grana przez Samuela L. Jacksona, który jest łowcą nagród. Akurat z trzema trupami sobie podróżuje, natomiast śnieżyca jest ciężka i tak się fortunnie składa, że natrafia on na Johna the Hangman. Nie, nie pamiętam, jak to przetłumaczyli. Może w ogóle. John the Hangman Ruth. Też łowca nagród, kolega po fachu, który akurat jedzie sobie dorożką, powozem, nigdy nie odróżniam, wraz z kobietą, za którą wyznaczono bardzo wysoką nagrodę. John Ruth działa tak, że nie zabija swoich ofiar, dlatego właśnie przylgnęła do niego ta ksywa The Hangman. To znaczy, jeżeli John Ruth cię dopadnie, to wisisz. Panowie więc się dogadują. Po drodze spotykają jeszcze niejakiego Chrisa Manixa, który podaje się za osobę, która ma zostać szeryfem w miasteczku, do którego akurat zmierzają panowie. Co ciekawe, jest to aktor, znaczy jest to postać grana przez Waltona Gogginsa, czyli tego pana, który grał Gula w Falloutie nowym. Konkluzja jest taka, że panowie trafiają do pobliskiej gospody, gdzie poznają jeszcze czwórkę mężczyzn, czyli Meksykanina, faceta, który podaje się za bodajże grabarza, kowboja, a także byłego generała, który, co warto notowania, jest konfederatą. Jako że śnieżyca jest cholernie mocna, to wszyscy barykadują się w pasmanteria, to się bodajże nazywało, pasmanteria jakaś tam, i decydują się przeczekać parę dni, aż pogoda się uspokoi. Natomiast szybko dowiadujemy się, że któryś z panów znajdujący się właśnie w tym miejscu nie jest tym, za kogo się podaje i ponoć ma odbić więźniarkę. Fantastyczne aktorstwo, może z wyjątkiem, źle się czuję mówiąc to, może z wyjątkiem Michaela Madsena, który gra kowboja, no bo To jest Michael Madsen. <laughs> Ale fantastyczny Samuel Jackson, fantastyczna Jennifer Jason Leigh jako Daisy Domergue, świetny Tim Roth, aczkolwiek mam wrażenie, że jego postać była pisana bardziej pod Steve'a Buscemiego. Jakoś tak, takie mam odczucie, nie wiem, czy to jest prawda. Natomiast faktycznie w pewnym momencie rzeczy eskalują bardzo szybko i robi się bardzo szybko krwawo. I to jest połączone z fantastycznym humorem, fantastycznymi dialogami Tarantino, być może jednymi z najlepszych, jakie napisał kiedykolwiek, bo to napięcie wynikające chociażby z przeszłości bohaterów, z tego, że panowie przestają sobie ufać bardzo szybko, to tak mocno wychodzi. Natomiast wydaje mi się, że to, co zawsze mnie najbardziej chwyta, to jest ten właśnie taki teatralny feeling tej historii. Wydaje mi się, że w ogóle Tarantino napisał skrypt teatralny tej, tego filmu i to pasuje straszliwie. Sama historia jest podzielona na rozdziały. To jest dla mnie taki idealny film, gdzie, kiedy po prostu, wiecie, za oknem zima, to ja sobie lubię usiąść i odpalić ten film. Pierwotnie też byłem na nim w kinie i zrobił na mnie ogromne wrażenie, bawiłem się jak małe dziecko. I ja rozumiem te zarzuty. Rozumiem, że dla wielu, kiedy poznają już ten główny twist, to dla wielu to jest film na raz po prostu. W sensie nie czują potrzeby do niego wracać. Ja regularnie do niego wracam, bo uwielbiam aktorstwo, uwielbiam dialogi, uwielbiam klimat. No dla mnie to jest bezbłędny film, absolutnie. Mogę tu podać inne filmy Tarantino, bo większość z nich na pewnym etapie robi się krwawa. No nie wiem, Bękarty wojny się robią krwawe. Um, Django na przykład. Ale jednak wydaje mi się, że chciałem po prostu powiedzieć o filmie, który jest jednym z mniej popularnych filmów Tarantino, tak mi się wydaje. A ja go absolutnie, absolutnie ubóstwiam. Anime i manga. Chainsaw Man. To jest coś, co odkryłem dzięki adaptacji, za które odpowiedzialne jest studio Mappa. Autorem mangi jest niejaki Tatsuki Fujimoto. Na razie mam tylko jeden sezon, jeżeli skupiam się wyłącznie na anime. W, no mam nadzieję, niedalekiej przyszłości będzie kontynuacja w postaci filmu. Kolejny story arc Mappa zrobi właśnie w postaci jednego filmu. No i potem pewnie powrócimy um, do formy odcinkowej, bo kolejne story arki są trochę dłuższe, z tego co pamiętam. Gdybym miał Chainsaw Mana opisać jednym słowem, to bym powiedział, że jest szalony, ale w taki bardzo dobry sposób. Um, Chainsaw Man to jest historia, która dzieje się w Japonii, która jest e, nękana atakami demonów, ale nie takich, e, powiedziałbym, klasycznych demonów, wiecie, z rogami. E, są to projekty dużo bardziej e, szalone, może wam potem, potem wkleję przykład jakiegoś designu. E, no i wskutek dość niefortunnych wydarzeń pierwszego odcinka główny bohater ginie, natomiast zostaje wskrzeszony w postaci, powiedzmy, częściowo demonicznej. To znaczy ma on umiejętność przemieniania się w tytułowego Chainsawmana, co przykuwa uwagę niejakiej Makimy, która dowodzi specjalną jednostką zajmującą się polowaniem na te demony właśnie. No i Denji, bo tak ma na imię nasz główny bohater, do tej jednostki dołącza. Zapytacie, jaka jest jego motywacja? Otóż Denji No, chce zaliczyć. No, upraszczam trochę, albo nawet nadbudowuję, bo jest trochę gorzej z jego motywacją, ale nie będę wchodził w takie szczegóły. No wiecie, anime, manga. Normalna sprawa. Czasami <laughs> bohaterowie mają takie motywacje. Chainsaw Man jest prawdziwą jazdą bez trzymanki. W najlepszym znaczeniu tego słowa. To jest przede wszystkim akcyjniak um, i sceny akcji, ich choreografia są fantastyczne. Są krwawe, są dziwne, są bardzo wprost pokazane, są w taki cudownie prosty sposób satysfakcjonujące. Jest to w dużej mierze seria komediowa i jest to jednak dość mocno japoński humor, który nie wszystkich będzie bawił. Mnie też, wydaje mi się, bawił mniej niż powinien, ale w pewnym stopniu to jest też horror łamany na dark fantasy. Być może w anime jeszcze tego nie ma aż tak bardzo. Trochę było, ale później to wyjdzie. To znaczy jest tutaj masa dosyć niepokojących scen i konceptów, ale to anime bardzo dobrze szokuje. Ja, ja to porównałem chyba w rozmowie z kimś do Gry o Tron, co oczywiście jest bardzo tanie, ale wielokrotnie oglądając e, anime, czy czytając potem mangę, moja reakcja na niektóre wydarzenia to było: co jest, kurwa? <laughs> Jak to? O co tu chodzi? E, I to jest zawsze fantastyczne uczucie. Świetny, krwawy, szalony akcyjniak. E, I też powiem, że manga jest przepięknie rysowana. Są takie panele, które naprawdę zapadają w pamięć. Moim ulubionym jest chyba ten, to nie jest specjalnie oryginalne, ale jest ich więcej. Jak na razie mamy jedną skończoną sagę, która jest fantastyczna od początku do końca i trwa właśnie druga. I co prawda nie jestem na bieżąco, natomiast uważam, że jest słabsza. Nie jest słaba, ale jest zauważalnie słabsza. Nie ukrywam, ja się w ogóle spodziewałem, że po tej pierwszej sadze to będzie koniec w ogóle Chainsaw Mana, ale to idzie dalej. Przede wszystkim, jeżeli szukacie takiego anime, które was wciągnie na ten, nie wiem, pięć godzin, bo to jest dwanaście odcinków i chcecie rozrywki, no to wydaje mi się, że ciężko trafić lepiej, bo anime jest fantastycznie zanimowane, świetnie udźwiękowione i nawet, to pochwalę, e, rendery trzy D wyglądają dobrze. Zwykle, kiedy w anime wrzucane są jakieś obiekty trzy D, na przykład w Attack on Titan mieliście Tytana tego ogromnego i jak on był pokazywany z bliska, to był pokazywany jako obiekt trzy D, na przykład taka scena na murze i on wyglądał fatalnie. Tutaj trzy D wygląda całkiem nieźle. Dodatkowe słowa uznania muszę tutaj nakierować na opening, który jest muzycznie świetny, ale ma tyle fantastycznych nawiązań do filmów, do Pulp Fiction, do Wściekłych Psów, do To nie jest kraj dla starych ludzi, do Jacob's Ladder na przykład, Big Lebowski, Konstantin, jest tego sporo i to jest coś absolutnie fantastycznego, jeden z najlepszych openingów, jakie widziałem. Więc tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi szaloną jazdę z masą zwrotów akcji, taki totalny roller coaster, to bardzo polecam. Ja się bawiłem fantastycznie, czekam na film, bo znając mangę, no jest co animować, będzie się jeszcze tam później naprawdę dużo <laughs> działo.
I książka. Mechaniczna pomarańcza Anthony'ego Burgessa. Um, powiedziałbym, że to jest jedna z bardziej specyficznych książek, jakie przeczytałem w swoim życiu. E, I na pewno to jest taka książka, która zostaje w głowie. Może nie powiedziałbym, że to jest książka dla mnie jakaś niesamowicie ważna, czy taka, która zmieniła coś um, w moim sposobie myślenia, ale no, wracała przez parę tygodni po tym, jak ją skończyłem, a skończyłem ją bodajże w drugiej liceum. Wtedy też ją zacząłem. Um, tytuł, który większa część z Was kojarzy, oczywiście prawdopodobnie nie ze względu na książkę, tylko ze względu na adaptację filmową, która powstała jakieś dziesięć lat po książce, za którą odpowiedzialny był Stanley Kubrick. I nie ukrywam, gdybym miał wybrać to, co moim zdaniem działa lepiej, to powiedziałbym, że film działa lepiej. Uważam, że mimo tego, że to jest dość wierna adaptacja, może poza finałem, który jest wyraźnie inny i moim zdaniem lepszy w filmie, to to są dość podobne dzieła z pewnymi drobnymi różnicami i zwykle wydaje mi się, że te drobne różnice lepiej działają dla historii w filmie po prostu. Uważam też, że główny bohater na przykład w filmie jest, jest ciekawszą postacią po prostu. Jeżeli ktoś z Was jednak nie wie, o czym ta historia opowiada, no to mamy tutaj głównego bohatera, który ma na imię Alex, który prowadzi dwa życia, powiedzmy. Za dnia pięknością, w nocy zaś szkaradą, póki czar będzie trwał. W sumie to trochę pasuje. W dzień jest po prostu młodym chłopakiem z dobrej rodziny, inteligenckiej. Jest miłośnikiem muzyki klasycznej, głównie Beethovena. No wiecie, taki syn idealny po prostu, natomiast w nocy jest on dowódcą, bardziej przywódcą to lepiej brzmi, kilkuosobowej bandy, która zajmuje się napadaniem ludzi, okradaniem ich, gwałceniem, no takimi rzeczami. Natomiast pewnego dnia zostaje on aresztowany i w więzieniu zostaje na nim przeprowadzona specjalna terapia, powiedzmy, która ma mu obrzydzić przemoc. I jeżeli oglądaliście film, to wiecie, że no, jest to dość mocna historia. I zaryzykowałbym też takie stwierdzenie, że książka jest jeszcze mocniejsza. Jest, wydaje mi się, bardziej nieprzyjemna. Dla mnie przynajmniej była. Jakoś tam opisy tejże przemocy i te mocniejsze sceny bardziej na mnie wpływały. I to definitywnie nie jest książka i też film dla ludzi, którzy mają słabe nerwy do tego typu rzeczy. To jest bardzo ciekawa historia. Bardzo podoba mi się to, jak ona podchodzi do tematu przemocy i tego, że to jest coś bardzo ludzkiego. I równocześnie, kiedy tracimy ten taki naturalny pociąg do przemocy, to tracimy coś bardzo ludzkiego. Co jest dość nietypową myślą, aczkolwiek uważam, że bardzo trafną.
Natomiast to, co wyróżnia książkę i co sprawia, że dla mnie jest jedną z bardziej specyficznych książek, jakie czytałem w swoim życiu, jest język. Mam nadzieję, że nie pomylę niczego. Natomiast generalnie było tak, że Anthony Burgess pisał tę książkę w latach sześćdziesiątych. Ona wyszła chyba w sześćdziesiątym drugim, więc wiecie, jakie to były lata. Zimna wojna. Napięcie między Stanami a Związkiem Radzieckim dosyć srogie. I generalnie Burgess założył sobie taki koncept, że zimną wojnę wygrają, wygra Z S R R i język rosyjski stanie się dla świata czymś trochę takim, czym obecnie dla tego świata jest język angielski. To znaczy takim językiem bardzo ogólnym, który będzie się w jakimś stopniu mieszał, asymilował z językiem, no wiecie, z danych państw. Co okazało się koniec końców dość trafne, no bo trochę tak teraz jest z językiem angielskim, no nie? Macie dużo słów um, angielskich, które współcześnie w takiej bardzo potocznej polskiej mowie um, się wykorzystuje dość często. E, I napisał on tę książkę używając po pierwsze slangu, a po drugie slangu wymieszanego z pewnymi zapożyczeniami rosyjskimi właśnie. E, Nazywa się to bodajże Nadsat. Um, natomiast w Polsce, z tego co kojarzę, funkcjonują dwa przekłady. W sensie chyba od jednego tłumacza, ale mamy mechaniczną pomarańczę, którą ja czytałem e, i która jest właśnie tą zrusyfikowaną wersją. I jest też nakręcana pomarańcza, która jest tym samym, tylko że e, z wykorzystaniem języka angielskiego. I ciężko jest e, ubrać w słowa to, jak tę książkę się czyta, bo czyta się niesamowicie specyficznie, więc uważam, że po prostu ja wam tutaj przeczytam początek książki, e, bo to jest chyba najlepszy pomysł, nic lepszego mi do głowy nie przyjdzie. Przeczytam wam pierwszy akapit pierwszej, pierwszego rozdziału Mechanicznej Pomarańczy. Brzmi on tak. To co teraz, he? Byłem ja, to znaczy Alex i trzech moich kumpli, to znaczy Pete, Georgie i Jołop. A Jołop to znaczy po nastojaszczy Jołop. I siedzieliśmy w barze Krowa, zastanawiając się, co zrobić z tak pięknie rozpoczętym. A wieczór był chujnia, mrok, ziąb, zima, sukin kot, choć suchy. W barze Krowa dawali mleko z czymś, to była taka melina, a może wy już nie pamiętacie o braciszkowie moi, co to były za meliny. Bo wszystko się teraz tak bystro zmienia i wszyscy raz, dwa zabywają. Gazet się też wiele nie czyta. Więc w tym pubie sprzedawali mleko z dodatkiem czegoś jeszcze. Na spirtne nie mieli pozwolenia, ale jeszcze nie wyszedł ukaz, re nielzja, robić tych nowych sztuczek, co je dobawiali do regularnego mleczka. Więc mogłeś sobie w nim wkazać na przykład Velocet, albo Syntemesk, albo Drenkrom, albo jeszcze jeden czy drugi taki maraset, że miałeś od niego rozkoszne, ujutne piętnaście minut sam na sam podziwiając Pana Boga i wszech jego aniołów i świętych w lewym bucie i do tego Lego błyski, wybuchy na cały mózg, no po prostu horror show. Albo mogłeś pić mleko z żyletami w środku. Tak się u nas mówiło, że się człowiek od tego naostrzy i jest gotów na niemnożko tego brudnego, co to dwadzieścia w jedno i jak raz to piliśmy tego wieczora, od którego zacznę opowieść.
I to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.